Witam serdecznie. Dzisiaj akcja belowanie, zwożenie bel. Zaraz zabieram się za robotę i jedziemy. Czuję, że to będzie do wieczora, bo późno zaczynamy. Późno zaczynamy i no późno zaczynamy ze względu na to, że musiało jeszcze trochę przeschnąć, to jest raz, a dwa, że nie znalazłem gościa, który mi to zbeluje, no. Ale jest, mam chłopaka, porządna firma, Valtra, 200-konna, plus do tego jeszcze presa Fendta. Powiem wam, że taką maszyną można robić. No ale na moje potrzeby to i tak ten Zetor i jakbym miał jeszcze presę, nawet być może Polska, to na moje potrzeby wystarczy. Najważniejsze mieć swoje, żeby nie musiał się zastanawiać, czy co? Czy spresuje, czy nie spresuje, czy będzie miał kto mi spresować, czy nie będzie miał kto, czy zmoknie, nie zmoknie. Jedno już szlak trafił, to teraz tak naprawdę drugie by szlak trafił, gdyby nie to, że dzwoniłem wszędzie, gdzie się da, bo miałem już zamówione tego Mateusza, ale Mateusz nie mógł. Czemu się coś zepsuło i no i dupa. No, dobra, jedziemy z tematem i zobaczycie, co dalej. Sianokosy 2,24, zbieranie belek. Oj, godzina jest 21:40. Jest późno już. Ale wow, wow. Dobra, trzeba równo podjechać, bo ta ostatnia szlak trafił. Pięło się. O. O ty dziadu. Dobra. Zrobimy.
Zbieramy pasem, zabieramy tamte dwie jeszcze i jedziemy do domu. Zestaw wygląda, patrz pan. 10 sztuk tu i dwie tu na kaczuszkę. Jaki piękny zestawik, piękny panie. No. O. Super, jutro jeszcze resztę, dzisiaj już nie będę zwoził. Nie ma parcia już, jak już jest zbelowane, to już nie ma parcia. Jest tego trochę tutaj. Tutaj jutro może ciapkiem, może się pozwozi. Zobaczymy. Dobra. Zobaczymy, co dalej będzie. Do później, albo inaczej. Ja do jutra, a wy do za sekundę. Na dziś po robocie. Tak naprawdę wczoraj zacząłem, czyli wczoraj, czyli w czwartek, a piąteczek skończyłem. Powiem wam, że piąteczek ma lać, a to chyba w całej Polsce, nie tylko u mnie. Ale powiem wam tak, miało padać o 12, później miało padać o 14. Jest godzina 14 i powiem wam tak, nie zapowiada się na deszcz. Tak wygląda, o, sianko. Tutaj muszę jeszcze tylko, o Jezus, muszę to skleić. To się rozwaliło, no ale dobra, muszę jakoś to zrobić. Coś z tym zrobić muszę. A tak wygląda sianko, proszę bardzo. Tutaj taka mała belka wyszła. Patrzcie, zobaczcie, jaki to jest piękny. Szkoda, nie nagrałem właśnie tej presy, ale powiem wam, że tak. Wyszło 64 bele. Tak, 64 bele. Z nie wiem, 12. Myślę, że 12, może 14 hektarów. Nie wiem, nie powiem wam dokładnie, bo nie wiem. W jednych miejscach była trawa ładna, w drugim było tak naprawdę nie było co grabić. Ale to widzieliście wcześniej na filmikach. Ale czuję, że jakbym presował tą walcówką, dajmy Simpą, to by wyszło 84. Bo ona nigdy w życiu by tak nie zbiła jak to. Tutaj normalnie nie idzie palca wbić, nie? Nie idzie palucha wbić. Co dopiero ten. A po walcówce to, no wiecie, że to jest takie, że tam i rękę wbić. I one siadają, a te nic nie siadają, kompletnie nic. I tak naprawdę zastanawiam się, czy nie lepiej mieć pasówki, a nie walcówki. No ale z drugiej strony mówię, tak jak powiedziałem, na moje potrzeby to i walcówka by się przydała i by mi starczyła. No i tak naprawdę, o, Zetorek piękny sobie dał radę. Powiem wam, że Tym jest Zetorem o wiele szybciej niż tamtym, mimo tego, że ten jest mniej skrętny, ale nie trzeba go gazować, on powoli se idzie do góry. Powoli, no szybko do góry idzie, a nie trzeba go gazować na wolnych obrotach, nie? No to mi się najbardziej tak naprawdę podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!